Siemaneczko, ja jestem S i w dzisiejszym odcinku coś, czego jeszcze na tym kanale nie było. No, teraz pierwszy raz będzie coś takiego na kanale, pierwszy raz coś takiego robię. Ale o co chodzi? W dzisiejszym odcinku kupujemy Gold Pass. I to nie ten za 63, tylko Gold Pass plus 5 leveli za 80 zł. Zobaczymy, co mi wypadnie, bo case'ik będzie, medal będę miał, pewny już. Zobaczymy, co powypada z tego. Przy okazji te case'y potwieramy. No i co? <clears throat> Ja lecę to kupić. Zgadzam się, kup jednym kliknięciem. Oczywiście tutaj macie teraz zasłonięte wszystko, żebyście mi przypadkiem nie zaczęli podpisać tutaj kasy. Teraz muszę wziąć, zrobić cięcie, bo będę musiał potwierdzić. A więc już jest. Klikamy, że zostało potwierdzone. I uwaga, zapłacono. Mamy Gold Pass. Ładna ta animacja. Gold Pass Unlock. Storm, Storm. Uuu, graffiti czerwone. Zawieszka ta. Same gówno, tak poza tym. Dwa razy graffiti czerwone, co jest 5? Ale tak ogólnie to w większości gówienka. O mój Boże, widzowie. Co to się stanęło? Plus 27. Od zasrania tych naklejek teraz. Te dwa graffiti to mogą być coś warte. No. Trochę tego doszło. Plus mamy teraz tutaj Frosty Chaos. Założymy to zamiast Space Vision, bo to mi się szczerze bardziej podoba. Teraz coś, co ja się zadaję pytanie od bardzo dawna. Jak się zdobywa te kolorowe główienka? Get levels. Plus 45 leveli. Ile powiedzmy kosztuje?
Oh shit!
O kurwa. 215 zł, a plus 10 leveli powiedzmy? Przecież to prawie że gold pass. A jeden level. Ile jeden level kosztuje? Teoretycznie mógłbym kupić ten jeden level, no ale nie opłaca mi się.
<clears throat> Dobra, a więc mamy Fable Case'a, Revenge Case'a i Sharp Boxa. Myślę, że może się to zwrócić. Dobra, a więc otworzymy sobie. No i kurwa, chuj, prawie się nawet tego, nawet box się prawie zwrócił. Dobra, a więc case, pierwsze <clears throat> Revenge Case. Otwieramy i zobaczymy, co wydropi. Najgorsze gówno, dlatego właśnie nie lubię tych, no, revenge'ów. Dobra, teraz uwaga, mam nadzieję, że na Dragon Glassa, ale wiem, że nie wydropi. Pewnie jakieś gówienko wydropi.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
I love this game. I loved this fucking game. Prawie pieprzony samuraj wydropił. Nie skomentuję. Ale dobra, taki jest wynik końcowo. Powiem tak, myślę, że się to zwróci. Zapłaciłem za to 80 zł, czyli no tak z 1200 golda mniej więcej by było za to. Możliwe, że się zwróci. Nie wiem, okaże się. Zresztą jeszcze jest 20 dni pasa, więc no trochę czasu mam na to. A ile leveli bym musiał sobie dodać, żeby... Czekaj, co? 40... Aha, za 45 jest kosa. A ja mam który? 21. Ile kosztuje plus 20 leveli? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeszcze na koniec, z racji na to, że mnie stać. To kupimy jednego Fable Box. Standoff, kurwa. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapencji w górze i sobie z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Nara, adios, meine Freunde.